Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na wydanie informacji.
Drużyna Wiktoria Aglomeracja Wałbrzyska wygrała mecz drugiej kolejki trzeciej Ligi Kobiet z drużyną Orlik Jelenia Góra. Rywalki musiały w tym meczu uznać wyższość naszego zespołu, który pokonał gości z Jeleniej Góry aż 4-1. Pierwszego gola dla gospodyń strzeliła Olga Balcerzak. Jednak nasze zawodniczki cieszyły się ze zdobytej bramki niespełna 60 sekund, bo po błędzie w obronie jeleniogórzanki doprowadziły do wyrównania. Przy stanie 1-1 piłkarki Wiktorii zwiększyły tempo gry i tym samym pozyskiwały coraz to dogodniejsze bramkowe sytuacje. Po kolejnej akcji Marty Bedry pani sędzia podyktowała rzut karny za faul na naszej napastniczce. Jednak tego dnia do siatki rywalek nie trafiła nasza kapitanka Emilia Dolata i rezultat z przewagą jednej bramki nadal się utrzymywał. Po kolejnym faulu tuż przed polem karnym przepięknym strzałem z rzutu wolnego popisała się Anna Sławińska, zdobywając gola na 2-1. Po tej bramce zawodniczki Wiktorii już kontrolowały wszystko to, co działo się na boisku. Nasze dziewczyny nie zwalniały tempa i w dalszym ciągu brnęły na bramkę Orlika Jelenia Góra. Po jednej z takich sytuacji rezultat na 3-1 podwyższyła strzałem z lewej nogi bardzo dobrze dysponowana tego dnia Natalia Marszałek. Takim rezultatem zakończyła się pierwsza połowa meczu.
Zespół zaprezentował się o wiele lepiej niż w pierwszym meczu, w pierwszej kolejce. Jednak brak doświadczenia jeszcze tego boiskowego, takich cwaniactw boiskowych, no i gry na dużym boisku, bo trenujemy na małych boisku Orlik i jakby skutkiem jest tego, że często mamy problemy w wyprowadzeniu piłki czy rozegraniu piłki. No ale dzisiaj o wiele lepiej to wyglądało i cieszę, że jest postęp mimo wyniku, który by na to nie wskazywał.
Druga odsłona to gra bardziej wyrównana, bo nasze zawodniczki starały się już pilnować korzystnego wyniku i grać jedynie z nadarzających się kontr.
W tej części trener Jacek Grabowski dokonał aż 5 zmian i na boisku pojawiły się kolejne zawodniczki Wiktorii. Po dokonanych zmianach konieczna była też korekta w ustawieniu na boisku zawodniczek. Bardzo dobrze w tym meczu w bramce spisywała się nasza 16-letnia Patrycja Urbańska, która drugą połowę rozegrała bezbłędnie. Znakomitą partię zagrała także cała linia obrony. Nowatorskie ustawienie pomocy w tym meczu daje jeszcze wiele do życzenia, ale przesunięcie Emilii Dolaty do środka pola było bardzo udane. Pod koniec meczu po raz kolejny w szturmie na bramkę gości swój strzał oddała Natalia Marszałek i nie dała szans bramkarce z Jeleniej Góry, podwyższając wynik meczu na 4-1.
Strzał życia zawodniczki po prostu w światło bramki i wpadła. Jednak ja patrzę, szukam pozytywów w grze swojego zespołu i tutaj widziałem postęp przede wszystkim jako drużyny, że potrafiła do końca grać, walczyć i grać jeszcze ten rezultat, żeby był lepszy. No i chwała. No myślę, że w rewanżu dużo lepiej się zaprezentujemy, bo też z czasem przyjdzie postęp formy.
Druga połowa meczu wydawałoby się, że będzie to spokojniejsza gra, ponieważ do przerwy prowadziliśmy 3-1, jak dobrze pamiętam, i niestrzelony rzut karny jeszcze, więc mogło być 4-1. I wydawać by się mogło, że połowa będzie dużo spokojniejsza i gra zespołowa zupełnie inna, a jednak jakaś nerwówka wdarła się w nasze szyki i gra zrobiła się bardzo wyrównana. Jednak, jak to mówią, szczęście sprzyja lepszym i w tym momencie myśmy wykorzystali sytuacje, które nam się nadarzyły i strzeliliśmy kolejne bramki.
Dziewczyny muszą dużo grać, nie oszukujmy się, ale warunki takie, jakie my mamy w Jeleniej Górze, są trudne, ponieważ nie mamy własnego boiska, na którym moglibyśmy trenować i grać. A to daje pewną przewagę, bo już jest doświadczenie. Im więcej gramy takich meczów, te mecze, ten rok chcemy jakby, aby drużyna się ograła, stworzyć mocne zaplecze dziewczyn, które będą grały w tej trzeciej lidze. Jakby model przyjętych rozgrywek jest, uważam, dobrym modelem. Po prostu możemy jak najwięcej grać, a to jest też sposobność do tego, żeby rozgrywać mecze.
W pełni zasłużone zwycięstwo i słowa pochwały i uznania dla wszystkich zawodniczek Wiktorii.
Kolejne problemy przy budowie kompleksu rekreacyjno-sportowego Aquazdrój. Miesiąc przed planowanym zakończeniem obiektu główny wykonawca odstąpił od dalszych prac przy realizacji inwestycji. Firma Budopol tłumaczy zaistniałą sytuację brakiem gwarancji zapłaty wynagrodzenia, którą powinien posiadać inwestor. Prezes spółki Aquazdrój Bogdan Stanek odpiera jednak zarzut, twierdząc, że takie zabezpieczenie posiada.
Spółka posiada kredyt gwarantowany przez gminę Wałbrzych poręczony.
Spółka do tej pory wszystkie należności wypłacała w terminie i spółka ma pieniądze na dokończenie całego projektu.
Uzasadnienie odstąpienia od dalszej realizacji zamówienia znajduje się na stronie internetowej firmy Budopol. Możemy w nim przeczytać m.in., że przeszkodą jest brak gwarancji zapłaty wynagrodzenia należnego wykonawcy. W świetle powszechnie dostępnych informacji o trudnej sytuacji finansowej miasta Wałbrzycha i jego spółek, udzielenie wykonawcy gwarancji zapłaty jest koniecznym warunkiem kontynuowania robót. Brak gwarancji zapłaty upoważnia wykonawcę do odstąpienia od umowy w obronie interesów finansowych nie tylko swoich, ale również podwykonawców robót. Inwestor, czyli spółka Aquazdrój, wezwała jednak przedsiębiorstwo, by powróciło do prac budowlanych, na co wyznaczyło czas do końca tygodnia.
Spółka jest przygotowana na to, żeby inwestycja została skończona w terminie jak najszybszym. Oczywiście zachęcamy jeszcze w ten sposób Budopol, dając im ten termin do tego, żeby się opamiętali i żeby przystąpili do pracy.
W związku ze zwłoką w inwestycji do wykonawcy zostało wysłane również pismo informujące o naliczeniu kar umownych, których łączna suma wynosi obecnie ponad 7,5 miliona złotych. Niewykluczone jednak, że niezbędne będzie rozpisanie kolejnego przetargu na nowego wykonawcę inwestycji. Przypomnijmy, że już raz zmienił się lider konsorcjum realizującego to zadanie. Wtedy wydawało się, że wszystko jest na dobrej drodze do zakończenia inwestycji. Stan zaawansowania prac na obiekcie to obecnie ponad 70%, a ich finalizacja miała nastąpić z końcem października tego roku. Czerwony dywan niczym na gali oscarowej, znani i cenieni polscy aktorzy, producenci, reżyserzy i krytycy filmowi. Przez 3 dni Sokołowsko przeżywało prawdziwe oblężenie wielbicieli kina Krzysztofa Kieślowskiego. Festiwal był okazją do dyskusji o niebanalnej twórczości mistrza, ale także wzięcia udziału w wielu wydarzeniach pobocznych, jak pokazy plenerowe, wystawy i panele dyskusyjne.
Pani Kasiu, piękne zdjęcie. Dziękuję.
Tematem przewodnim drugiej edycji festiwalu Omaża Kieślowski był film Bez końca. W dramacie psychologiczno-politycznym wystąpiły m.in. Marzena Trybała oraz Katarzyna Figura, które zaszczyciły swoją obecnością podczas gali festiwalu. Aktorki spotkały się z fanami oraz wspominały współpracę z wielkim reżyserem. Podczas festiwalu nastąpiły również przekazanie archiwum Kieślowskiego na ręce Fundacji In Situ. Dokumenty będą miały swoją stałą ekspozycję w Laboratorium Kultury, które powstaje w Sokołowsku.
To są filmy, to są plakaty, to są bezcenne scenariusze, scenopisy tych scenariuszy. To są liczne dokumentacje, wycinki z gazet, dokumentacje towarzyszące premierom filmowym. To są również listy publiczności, i rysunki dzieci nawet, które pisały taką korespondencję Do jakby Krzysztofa Kieślowskiego.
Archiwum twórczości Kieślowskiego zostało przekazane przez studio filmowe TOR, którego dyrektorem jest Krzysztof Zanussi. Przedstawiciele organizacji nie mogli osobiście uczestniczyć w tym wydarzeniu, jednak połączyli się z gośćmi przez Telebim.
Studio Filmowe TOR pracuje w tej chwili bardzo intensywnie nad rekonstrukcją cyfrową filmów Krzysztofa Kieślowskiego. Także za moment, myślę niedługi, będziemy mieli okazję zobaczyć te filmy po rekonstrukcji, odnowione i będą miały drugie życie. Dziękuję bardzo jeszcze raz za zaproszenie i pozdrawiam Państwa.
W ramach odrestaurowanej filmografii zaprezentowano dokument Zdjęcie z 1968 roku, w którym młody Kieślowski analizuje losy dwóch chłopców z wojennej fotografii, prowadząc przy tym dziennikarskie śledztwo.
Czy może mi pani powiedzieć, pani mieszka w tym domu?
No.
Chciałem się zapytać, czy pani może mi powiedzieć, kto w tym domu mieszka od czasów wojny?
A proszę pana, to ja jestem młoda lokatorka. To tutaj są po 40 lat, mieszkają po 50, tych niech się pan pyta. A ja to panu nic nie powiem, bo nie wiem.
Proszę magnetofon. Proszę pana, mam pytanie. Pan tutaj mieszka dawno?
No, mieszkałem.
Od ilu lat?
Ja wiem, 10 lat, z 15.
Od czasu wojny?
No tak, po wojnie.
Jak była wojna, jak się wojna skończyła, pan już tutaj mieszkał? W czasie wojny?
W czasie wojny jeszcze mieszkałem. Wojna.
Proszę pana, czy pan pamięta? Niech pan zobaczy.
Uczestnikami gali byli współpracownicy, aktorzy oraz znajomi i przyjaciele Krzysztofa Kieślowskiego, którzy udokumentowali swoją obecność wpisem do specjalnej księgi. Reżysera wspominała również jego żona Maria oraz syn przyjaciela ze szkolnej ławy.
Będąc małymi chłopcami, kiedy to kino jeszcze działało, nie mieli na tyle pieniędzy na bilety, żeby wejść do kina i oglądać filmy. Nie było dokładnie dziury, ale z tego co powiadam, był wywietrznik na sali, na tyle duży, że poprzez szparę tego wywietrznika można było oglądać filmy i te filmy razem z moim ojcem oglądali. W ten sposób chłonęli kino. No, swoją złość, że inni mogą oglądać, a oni nie, wyrażali tym, że no, z tej góry na tą widownię pozwalali sobie na różne, różne żarty.
Równolegle do wydarzeń odbywających się w Starym Kinie Zdrowie prezentowane były pokazy plenerowe oraz wystawy fotografii. Do Sokołowska licznie zjechali wielbiciele kinematografii z całego kraju. Dla dawnego uzdrowiska festiwal był doskonałą formą promocji walorów górskiej miejscowości.
Przywożenie tutaj znakomitych twórców, Wytwarza nową jakość tego miejsca. A co jest najważniejsze dla mnie, że lokalna społeczność bardzo się angażuje i chętnie uczestniczy w tych spotkaniach. Nie tylko jako publiczność, ale również bardzo pomaga i myślę, że wszyscy odczuwamy, że powstają inwestycje, że pojawiają się kawiarenki, że to wszystko ma bardzo piękny kształt estetyczny. No i że możemy zobaczyć niepuste ulice Sokołowska.
Fundusze zdobyte podczas festiwalu posłużą do odbudowy niegdyś pięknego i monumentalnego gmachu sanatorium doktora Bremera oraz utworzenia w nim Laboratorium Kultury z archiwum twórczości Krzysztofa Kieślowskiego.
Kawał dachu jest na zamku. Chcemy odbudowywać szybko całość, bo innej możliwości nie ma. My możemy czekać, budynek nie.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe, tradycyjnie już jutro. Do zobaczenia.